Siemaneczko ziomki, witam wszystkich w pierwszym odcinku na moim kanale z CSGO skrzydłowego. Gramy sobie na mapce Overpass. Gram sobie po takiej przerwie, nie robiłem ani żadnej rozgrzewki, ani nic, gram sobie tak na spontanie, więc nie śmiejcie się, jakbym lamił, bo dawno w CS-a nie grałem. Sorki za SMS-a. Idziemy sobie teraz. Może zaplantuje się nam bombę. Dobra, pierwsza osoba zabita. O kurde, nie widziałem go. Krucafuks. No ale okej. Oni wygrali jedną rundę. Może nam się uda drugą. Nie wiem w ogóle, ile ten odcinek potrwa. Głupio, że to kupywanie tak długo trwa. Będę musiał strasznie dużo odcinka skracać albo nie skracać, nie wiem. Aha, bo już możemy iść, no dobra. Już minęła minuta. Ja sobie pójdę przez na skróty. Zobaczymy, jak to będzie. Tu nie można chyba iść, nie? Jak to się otwiera w ogóle? O. O, sorki za laga. Lagować ogólnie nie powinno. Nie wiem, gdzie ten... Kurde, tam jest na tym z tą... No, z tą bronią fajną. Nie wiem, jak ona się nazywa. Au, z augiem. O, to. Wygraj to, chłopie, no. Wygraliśmy. Mam asystę. Wygranej, jedną wygraną. Mam nadzieję, że to wygramy. Skąd on ma AWP już? A nie, auga ma. Sobie wezmę SG. I kamizeleczkę. I idziemy dalej. Dawaj, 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 typie, tędy. Nie, ja pójdę teraz tędy. Bo oni będą wiedzieli, że pójdziemy tamtędy. No okej, ja sobie tu przyceluję. Nawet w nogi, żeby go trafić. Żyda. Jednego z... O fuck. AWP. No i dupsko. 2 minuty 50 minut, już 3 minutki nagrywamy, a to dopiero pierwsza runda. Trzecia z 16.
No strzelać trzeba było, gościu. Zaraz cię zabiję, będziesz beczał. Ja pierdzielę. OMG. Ja pierdzielę, ping. Co mnie to obchodzi, że ma ping? Niech sobie internet kupi. Typ normalnie kończy. A olbrzymem nie no, ja sobie. O, o, kałacha mi dał. Git, git, gitarka. Nie umiem z tego w ogóle strzelać, z tego Akacza 47. Jeżeli będziecie chcieli, możemy sobie zagrać z jakimiś widzami, to dajcie tam ten. Jeżeli ktoś to oglądnie, to będzie ktoś chciał sobie zagrać, no to piszcie w komentarzach. Będziemy sobie mogli zagrać na jakichś mapkach. Jak te drzwi się otwiera? Ty. Nie wiem, jak się te drzwi otwiera. Ty, no, jak się te drzwi otwiera? Nie wiem. Na myszce? Nie no, ja nie wiem, jak się drzwi otwiera. Co za idiota. Chodź. Zrobimy zmyłkę. Lekką. Kurde mać. Ty, ja w ogóle nie umiem grać w CS-a. Czemu on w ogóle nie gra? Typie. Halo. Na E. O, niech cię gnoju szlag trafi. OMG, noob, co on robi, ten gościu? Przegramy tą rundę, już jest 3-1, już jest ile? Fuck you. No fuck you, będzie miał fuck you jak. Ci gnoju. O fuck, AWP ma. Debil, bo go jeszcze nikt nie zabił. Ja nie mam. No kurde! Go, go, fucking way. Co jest? 5 z 16 i przegramy jeden mecz, który nagram dzisiaj. No nie, żeby go szlag trafił, tego gościa. Nie wiem, jaka jeszcze będzie jakość, ale to będzie taki wstępny film. Ja pierniczę, no, brawo, brawo.
Ok, no przynajmniej zabił tego za AWP, ale oni mają kasiory, a kasiory. A, nie wyświetla się. Dobrze kombinuje typ, ale oni będą grali na czas. Bo o to chodzi, nie? Żeby wygrać. 6 minut już trwa runda. Co jest? Co jest? A my dopiero 5:16. No i dupsko z tego. No i wygrali oni. Dziękuję bardzo. Teraz sobie zagramy na... Jeszcze nie? Aha, jeszcze nie. Dobra, idziemy, idziemy szybko. Kurwa. Jak? Jak on? No, nobem jestem, ja trafiłem tylko dwa razy, on trafił więcej niż ja. Ale zabił go, zabił go, zabił go. Good, good. Dobrze, dobrze. Dobrze, może jeszcze uda się wygrać, w co wątpię. On ma jednego bota, czyli będzie lepiej może. Bierzemy sobie AWP, jakieś granaty i idziemy szybko z typem. Chciałem sobie pobrać, jeżeli znacie jakieś fajne stronki, żeby pobrać skin changera, bardzo proszę, żebyście mi podali w komentarzu, bo szukam od pewnego czasu, a nie mogę pobrać w ogóle nigdzie. Co się stanęło? Ja myślałem, że ja go trafiłem. Nie. Nie wierzę. Nie wierzę w typa. On jest chyba jego czas głościa. Żartowałem. Dawaj z tego, jak to się nazywa ta broń? MP5? No. Summer. Szybko trzeba tędy iść. On już słyszy. I'm Summer. Nice, udało się. Zmiana połów. 3 do 5, czyli jeszcze nie jest tak źle. I znowu od nowa. O Jezus, 5 sekund jeszcze. Dawaj, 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 dawaj. Gramy już, nie ma czasu na pierdoły. Fajnie, że dodali takie te. Patrz, widać, co on trzyma, nie? To jest fajnie dodane. Chodź, typie. Nie wiesz, że on poszedł do góry, co za noob. Z kim ja gram?
Oh fucking way. Kogo zabili? Mojego. Nice, udało się. Bota żem zabił, no i gitara. USP i gitara. Gitareczka. Idziemy sobie dalej. Jest 10 minut już nagrania, a jest ile rund? Nie wiem, gdzie to pisze. On ma 12 zabójstw, a ma dopiero 6. Polityka niezła, faktycznie. Czemu ja gram sam znowu? A nie, gra. Nice. Miał głupią broń, bot zawsze kupuje złą broń. Znaczy zawsze. A, trzeba sobie kupić tą nawet do rozbrajania w razie czego. Teraz tam dupnę Aktunga. Kurde. Idiotka robi live'a teraz. Muszę sobie przyciszyć, bo już drugi raz dzisiaj. Nawet przy tym odcineczku. Kurwy syn. No nie, niech go szlak trafi. Dobrze to wykombinował gość. Dobrze, dobrze. Ty, on nie patrzy na plecy w ogóle. Jak go bot dopadnie, to on się nie będzie z nim dupcił. Dawaj, strzelaj. Nice, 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 nice. Nice. Gitareczka. Ja go trochę obiłem tym granatem. To był bardzo dobry plan, żeby go granatem obić. Weźmiemy sobie teraz AWP. Idziemy sobie tam strzelić w niego. I zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Zachęcam do subskrybowania kanału. Dobijamy 10 subskrypcji na tym kanale. O, w dupę, niech go szlak trafi. Gdzie on jest? O nie.
Zostałem sam? A jak? Nie no, przegram to. Wygrywamy jednym, ty. Ja jak nie wiem. Kurde. Było ich jeszcze dwóch, on z botem gra. Franciszkiem. Fuck. Kruca fuks. Dawaj tym. Plus to. No i dobra, i tyle. Żebym ja no nie został sam, bo to będzie lipa straszna. Nie lubię grać sam. Mam głupi celownik, strasznie głupi. Żeby znowu tu nie dupnął tego, co przed chwilą. O cię gnoju. Zabił go. Nice. Jak nie wpadnie szybko. A, dupa już wpadł w tego bota. Ale bot może mieć głupią broń. Może mieć głupią broń. Jest tam, widziałeś go. Fuck. Kurwa. Gdzie on ma oczy? Debil. Sorry, że tak mówię, ale jak się człowiek wkurzy, to tak jest. Fuck you noob. No, noobem to ty żeś jest. Kretynie. Kto ma więcej zabójstw? No ja. Nie. On. O fuck, jest tu. Jest tu gnój. Gitareczka. Kurde! Patrzcie! <laughs> Ja tak nie lubię grać na odcinkach. To mnie tak irytuje. Dobra, idziemy. Cyk, fuch. Wiem, gdzie on mógł pójść.
Nice. Udało się. Elegancko, elegancko. 15 minut trwa odcinek, zanim to obrobię. Nie wiem, czy ja to dzisiaj w ogóle obrobię, chociaż dzisiaj jest sobota. To może się obrabiać dzisiaj, no a nie. Muszę się nauczyć znowu, bo kurde, dawno nic nie obrabiałem w ogóle. No kurde! Bot Franciszek mnie zabił. Nie, ja bota Franciszka zabiłem, no dobra. Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie odcineczka. Jak się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. Cześć i do kolejnego odcinka. Strzałeczka, yo!